I dzisiaj mam tutaj zaszczyt porozmawiać z naszym ekspertem września, Filipem Duszczakiem, na naszej zapoznawczej kawie.
Cześć, witam serdecznie.
Ja mam kubek Sales Angels, Filip jeszcze nie ma kubka Sales Angels, ale bardzo niedługo, bo już za tydzień to się może zmienić. Chcę, żebyście poznali Filipa, kto jeszcze Filipa nie zna, a po drugie, żebyście chociaż trochę dowiedzieli się od strony merytorycznej, co czekać nas będzie za tydzień na spotkaniu. Skąd ty się po prostu wziąłeś?
Long story short, ja jestem synem przedstawiciela handlowego i to powiedziałbym cholernie dobrego, takiego, takiego z pokolenia kowbojów, którzy budowali pierwsze struktury, czy to takich, powiedziałbym, społeczności sprzedażowych, czy struktur M L M L-owych. Także dla mnie ta w ogóle tematyka sprzedażowa gdzieś tam w tle, chociaż nie byłem tego wcale świadom w rzeczywistości, będąc młodą osobą, gdzieś się pojawiała. Natomiast będąc dość też młodą osobą, podjąłem taką fajną inicjatywę i, i pojechałem na pół roku na wymianę studencką na granicę turecką, tam na, na, na granicę już czysto, czysto wschodnią, także na granicy z Iranem, gdzie okazało się, nikt nie mówił całkowicie po angielsku. A ja w pewnym momencie...
Ale poczekaj, poczekaj, to się muszę zatrzymać, nie poczekaj, czy nie pomyliłeś przynajmniej kierunków? Wymiana studencka z Iranu, to w ogóle była taka opcja?
Tak, właśnie totalny... Wiesz co, to była tak szczerze mówiąc forma zakładu, jakby nikt nie wierzył, że w rzeczywistości to zrobię, podniosłem rękę, że, że jestem gotowy jechać, no i właściwie minęło jakieś osiem tygodni, byłem do końca świadom całego procesu, ale faktycznie wylądowałem w miejscowości Erzurum, czyli takiej bardzo, powiedziałbym, takim naszym Zakopanem w, w Turcji Wschodniej. I w pewnym momencie zabrakło mi, słuchaj, środków do życia i musiałem, e, musiałem jakoś zarabiać. I teraz jakby nie, nie robiłem kebabów, natomiast e, okazało się, że zatrudnio-, znalazłem zatrudnienie w szkole języka angielskiego. Tylko jakby historia jest o tyle fajna, że ja nie dość, że miałem dość słaby język angielski, to w ogóle nie potrafiłem komunikować się po turecku. I zacząłem wtedy doceniać bardzo mocno i komunikację niewerbalną, i takie próbowanie nawiązania z kimś relacji nie tylko poprzez jakby już bezpośrednio język, tylko faktycznie i gestykulację, i e, wszystkie te elementy wokół. I to był taki moment, w którym dość mocno zainteresowałem się samą komunikacją w sobie. I tak jakby małymi kroczkami gdzieś tam trochę pojeździłem po świecie, wróciłem do Polski i pierwsza faktycznie praca, która, która wydawała mi się sensowna, to była sprzedaż. Usiadłem za słuchawką jeszcze w firmie, która wtedy e, nazywała się Era, oferowała różnego rodzaju usługi telekomunikacyjne i okazało się, że jestem w tym po prostu dobry. I tutaj chyba będę nieskromny, bo okazało się, że jestem po prostu cholernie dobry w tej sprzedaży, to bardzo lubiłem.
Ale podchodziłem do tego od samego początku cał-, jakby całkowicie świadomie. Budowałem sobie skrypty samemu, byłem całkiem świadom, jak sprzedawać, otrzymując jakiś tam produkt.
Mam tu człowieka od nowych technologii, człowieka, który mówi o tym, że to nowe technologie dają przewagę w sprzedaży, a jednocześnie mówisz o miękkiej stronie, więc ja tak myślę sobie, wow, co tu się dzieje? Ludzie od nowych technologii, od, od wymyślania coraz to nowych narzędzi, żeby nam było łatwiej, mówią i zaczynają mówić o, o empatii, o komunikacji, więc to ciekawe, że od tej strony zaczynasz.
Wiesz, ja myślę, że to też jakby trochę na sekundę zmieniając temat powoduje, że ja do dzisiaj jestem czynnym reprezentantem zespołu handlowego, który w takim samym stopniu odpowiada za realizację sprzedaży jak koledzy w dziale i, i nie zamierzam tego absolutnie zmieniać.
Jak to się stało, że dzisiaj jesteś, jesteś prezesem InStream Group i co takiego dzisiaj robicie w swojej organizacji, że macie też klientów na całym świecie?
Wiesz co, w pewnym momencie odczułem taką potrzebę wpływania na produkty, które sprzedaję i zacząłem też analizować sobie gdzieś tam jakby to, co jest mi najbliższe, czyli jakie są problemy organizacji. Najbliższy był mi problem taki, że przechodząc z kilku organizacji po kolei nigdy nie, nie, nie natrafiłem na środowisko, które jak mi się wydawało mogłoby być lepsze z perspektywy handlowca. No i jakby podjąłem wyzwanie wprowadzenia na rynek system C R M-owy. Udało nam się wtedy gdzieś tam wejść na rynek, byliśmy w paru inwestycjach. Produkt nazywa się InStream C R M. My nie jesteśmy za bardzo w Polsce rozpoznawalni, dlatego że produkt bardziej lokalizowaliśmy od razu na rynku Stanów Zjednoczonych. No i my też zaczęliśmy tak naprawdę świadczyć usługi w oparciu o technologie tworzone przez właśnie inne organizacje. Od pierwszego projektu dla znajomych, po prostu żeby pomóc, żeby, żeby utrzymać siebie i organizację, po pierwszych klientów, no i tak pomału, pomału zaczęliśmy faktycznie skalować organizacje, które dzisiaj praktycznie, no muszę powiedzieć, w trakcie miesiąca działa co najmniej na pięćdziesięciu rynkach na świecie i, i właściwie
Ale to jest tak, że koncentracja to są Stany właśnie, że...
absolutnie, absolutnie nie. Jesteśmy, jesteśmy wszędzie, tylko nie w Stanach.
Okej.
Powiedzieliśmy sobie, że przewagą przede wszystkim naszej organizacji będzie to, że będziemy lokalni dla naszych klientów. Dlatego my na przykład dzisiaj dla takiego porównania obsługujemy na przykład organizację Ricoh i obsługujemy na przykład ją w całej Ameryce Południowej, w całym regionie LATAM, albo na przykład organizacje europejskie takie jak na przykład E Y czy Deloitte i na przykład pracujemy dla nich w regionie różnie określanym, można powiedzieć na przykład E M E A, gdzie w każdym regionie pracujemy w lokalnym języku i to jest jakby taka nasza trochę przewaga nad, nad konkurencją, że my nie targetujemy tych rynków najbardziej popularnych w, w języku angielskim, tylko wyspecjalizowaliśmy się gdzieś tam w takich, powiedziałbym, mikrolokalizacjach. Wiesz co, chciałbym W oparciu o to, co już zostało powiedziane, dlatego że jakby w ogóle przeglądając materiały i wcześniejsze spotkania, muszę naprawdę powiedzieć, że macie super poziom i, i to jest fajne, że oglądając poprzedników, no jakby uśmiecha się, uśmiecham się i, i, i aż, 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 aż mam taki entuzjazm wewnętrzny, dlatego że to są same wartościowe, fajne elementy. I teraz chociażby w nawiązaniu do ostatniego spotkania, gdzie bardzo dużo było powiedziane na temat sprzedaży i marketingu i tego, jak marketing ma wpływ na, na sprzedaż, czy choćby tego, co wcześniej też gdzieś tam kiedyś fajnie pokazywał Szymon i wykorzystywania tego elementu nawyków w sprzedaży. Chciałbym to wszystko jakby zamrozić albo powiedziałbym utwardzić i z całą tą wiedzą, którą zakładam, że uczestnicy, uczestnicy już posiadają, przenieść to realnie na proces. Czyli jeżeli założymy sobie jakiś proces i wspólnie go w trakcie spotkania zbudujemy, niech to będzie bardzo prosty proces pięcio-sześcioetapowy od, nie wiem, pierwszej rozmowy po weryfikację potrzeb, złożenie oferty, negocjacje i, i, i domykanie sprzedaży, to w tym odcinku tego naszego procesu właśnie zadziewają się pewne działania handlowe. Pierwsza rozmowa z klientem, zbadanie potrzeb i zakwalifikowanie, dopasowanie później oferty, upewnienie się, że ta oferta faktycznie jest w odpowiedni sposób gdzieś tam przez klienta interpretowana tak, jak chcielibyśmy i zaplanowanie kolejnego kroku, negocjacje, strategia jakaś negocjacji. Chciałbym już jakby pozbywając się już pewnej teorii, bo zakładam, że powiedziane zostało to już na wielu spotkaniach, przenieść to na takie praktyczne już za, jakby zaprojektowanie tego procesu i porozmawiania na temat choćby pierwszej rozmowy i tego, co już gdzieś tam Szymon fajnie na przykład powiedział a propos nawyków, a propos tego, jak one wpływają, ale w takim razie opracujmy kilkanaście minut taki blokowy, prosty schemat dobrej rozmowy. Jakie to są elementy, dlaczego akurat te, dlaczego taka kolejność, a co jeżeli tę kolejność zmienimy, jakie mogą być tego konsekwencje, czy istnieje coś takiego jak idealna rozmowa, czy faktycznie są jakieś schematy, którymi można podążać, czy, czy ich nie ma. Także chciałbym zaprojektować proces, ale w ramach tego procesu tak naprawdę skupimy się na takich kluczowych styk- momentach styku między nami a klientem i będziemy o nich rozmawiać czysto praktycznie, projektując, omawiając od strony marketingowej, sprzedażowej, trochę takiej psychologii sprzedaży, ale to wszystko będzie totalnie praktyczne, e, łącznie z takimi próbnymi rozmowami.
Dziękuję Ci, Filip, i Wam wszystkim, którzy jesteście teraz z nami i do zobaczenia.
Również.
Cześć czołem i pamiętajcie, że, że sprzedawanie to pomaganie, żeby pamiętać, tak jak tutaj to było w tej genezie Filipa.
Cześć, pozdrawiam. Dokładnie.